Mm, jakbyś tu trzymał drzwi z jednym mobem, ja bym tam wleciał? Poczekaj, trzymaj, trzymaj drzwi.
Ja tu stanę w tych drzwiach może.
Tylko wal, bo to moby mocno biją. Cześć, spróbuję tam biec? Kurwa, nie wiem co zrobić. Jezu. <laughs> Wpuszczam tu mobów, wiesz?
<laughs>
Lecz mnie, lecz mnie, Speksiu.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Nie wyjdzie.
Pa, pa, pa!
<laughs> Padnie!
<laughs> Leży!
Elo, pada!
Co, wyjebał się?
O, to ładnie.
Jeszcze nie, ale padnie zaraz.
Ja pierdolę.
Co ty, nie ma streama, kurwa.
Padnie.
Wyjebał ktoś od was teraz?
Nie, nie, ale True Rival zaraz chyba padnie.
Nie. Nie, ale farta mieliśmy, bo zbiliśmy farta akurat.
U nas, u nas teraz Jarka zniknęła.
Zmiatła, wiarka wam zmiotło? Uważaj, Speksiu.
Tak, a medyka na, czer- na czerwonym wyłuchaliśmy.
Czekaj, jeszcze z jednym bym tu wszedł, no kurwa? Hmm.
Ty, ja cię nie mogę coś...
A twoje U P C mają?
No biją te.
Kacper?
Co?
Wiesz, czy oni U P C mają, czy skąd?
Tak, Jarek ma multimedię i ten ma multimedię. Ale to jest to samo podobno.
Mm.
No, to skurwysyńskie.
Speksiu, walnij sobie tam bombę.
Jaką bombę?
To dzisiaj deski będą się sypać.
No.
Ja też się rozjebałem.
No, widziałem.
Ale chujnia, nie? Kurwa, z tym netem.
Dobra, już trzy moby tam ma w środku.
<laughs> Dobra, ale jakby Inka tam wsadzić podor, to by był sztos.
Kurwa, tej, a czemu te inki na mnie się nie targetują?
Nie wiem, zdałnione.
Wyjdź po nie, Speksiu. O, już go biją, dobra, elegancko.
Wsadź, wsadź, wsadzaj tego Inka tam do środka. <laughs> Dobrze.
Idź po następne, Speksiu, dalej, <laughs> dawaj moby.
Ja pierdolę.
A w którym roomie go tak robicie?
Dawaj moby. Dawaj moby. Use. Czekaj, tylko będę musiał ten. Otwórz, otwórz drzwi. O Jezu, nie tak.
Do dwudziestej trzeciej będą coś robić.
A zobacz, może już, a zobacz, może już padł.
Ja mam zamiar...
Tak napisali ci?
On tam Magic Wall rzuca. Dawaj, dawaj tego Inka trzeba tam wsadzić.
No, ale, no, no już, wiesz.
Tak ci Workot napisali, że do dwudziestej trzeciej będą coś robić?
Yy, wiesz co? Do dwudziestej trzeciej mają coś robić. Teraz mi kuzyn pisze, bo on też ma U P C i coś sprawdza, wiesz? Pisze, że do dwudziestej trzeciej mają coś
To ja powiem tak.
O, tak, nie wyjdzie, dobra, już teraz nie, nie wyjdzie stąd.
robić dzisiaj.
Czemu, czemu nie ma ten Jarka?
Padnie, dobra, teraz już nie, teraz już pada. Poprawiaj tylko tego, żeby się ink nie ruszył.
Padł!